No dzisiaj mieliśmy zajęcia zmienne, połowa chłopaków, większość chłopaków grała w squasha, graliśmy także w piłkę nożną w kosza, w ping-ponga, więc były to też zajęcia, które miały na celu nas jeszcze bardziej usprawnić. Teraz czekamy na obiad, później mamy kolejne ćwiczenia i zajęcia z psychologiem oraz zajęcia z panem Jurkiem Buczakiem. No i na wieczór kolacja i może jakieś spa albo zagramy w kręgle z chłopakami.
No, na obozie budzimy się zazwyczaj o ósmej, idziemy na śniadanie. Potem przedwczoraj i wczoraj wyszliśmy na narty, dzisiaj nart już nie było, były zajęcia na sali gimnastycznej, gdzie graliśmy w squasha, w piłkę nożną, w ping-ponga i w, tam biegaliśmy na bieżni. No, potem udaliśmy się na taki czas wolny, poszliśmy do kriokomory. Teraz pójdę do pokoju, za pół godziny udamy się na obiad całą drużyną. No po obiedzie na pewno będziemy mieć zajęcia z panem Jurkiem Buczakiem i z panią Julią. Później pójdziemy znowu do kriokomory, zjemy kolację, no i na wieczór pewnie będzie jakaś integracja drużynowa. Zapewne pogramy w kręgle albo wymyślimy coś innego.
Bardzo dobry hotel i dziękujemy tutaj hotelowi Artus za to, że nas bardzo dobrze przy, przyjął i mamy bardzo dobre warunki, żeby tutaj trenować, przebywać i także do, bardzo dobre jedzenie jest.
No na pewno obóz jest po to, żeby przygotować nasz test do sezonu jeszcze bardziej, żeby kontynuować te przygotowania i też żebyśmy się poznali z zawodnikami, zaklimatyzowali w drużynie, poznali bardziej, żeby była spokojna atmosfera, fajna. No tak jak mówię, no znałem Martina, bo byłem z nim raz tam w szkole, no to go poznałem, Bartka znam od dawna, bo mieszkamy blisko siebie. No tak Nils, Krzychu czy Przemek, no poznajemy się z nimi, wczoraj przeszliśmy chrzest, więc weszliśmy do tej drużyny już na sto procent, jesteśmy częścią niej i chcemy się na spokojnie w niej zaklimatyzować.